Chwasty mamy, bo chwasty muszą być. Sobie się wy... Zobaczcie, jaki się wywalił chwast. Marchewka wyorana. Jakiś szarłat też jest. Zobaczymy, co tu jest. Za marchewka. No. Tak to wygląda. Wyorywaczem, wyorywaczem przejechane i można ładnie ją wyrywać. Po wyorywaczu o, chwasty też są. Jak to mówią, muszą być. Ale marchewka, marchewka też jest. Szarłaty tutaj słabo opryskane było.